Cześć, witam serdecznie. W takim krótkim odcinku chciałem pokazać, jak zdobyć stym. Startujemy Zguba poszukiwaczy i górskie wzniesienie z tego punktu medytacji, a nagrywam to, bo trochę spędziłem czasu tutaj, żeby to rozwikłać, ale potem pomyślałem, że być może nie jest to takie skomplikowane, jak już się wie, jak to zrobić, ale początkowo chodziłem, stukałem w drzwi i nie wiedziałem, jak je rozwalić. W każdym razie pomyślałem, że zamieszczę taki filmik, może komuś to się przyda, jakby ktoś tutaj kiedyś błądził. Biegniemy w pierwszej kolejności, znaczy pokażę tutaj jeszcze, jak wyglądają te drzwi, za którymi ewidentnie przez okno widać skrzynkę, skrzynkę ze stymem. I o, tutaj właśnie tam jest ta skrzynka ze stymem, tutaj ją widać. No i pytanie, jak tam dotrzeć. Tutaj jest wejście na dół, do podziemi. Myślałem, że to gdzieś od dołu trzeba przejść, ale ogólnie mamy tutaj też Nekko, który sobie stoi. I tutaj przy nim jest też chyba na górze gdzieś jakiś prioryt albo też skrzynia, nie pamiętam. W każdym razie korzystamy z tego, że jest tutaj Nekko, jedziemy nim i wyskakując z niego wskakujemy na ścianę i wchodzimy na górę. Niby normalne, oczywiste, ale jakby skupiłem się bardziej na tym, jak te drzwi otworzyć, być może gdzieś od spodu się tam wchodzi do tego pomieszczenia, ale trzeba wykorzystać Nekko, wskoczyć na górę i tu mamy e, droid minę. Musimy wykorzystać B D jeden i przez dziurę w dachu rzucamy po prostu e, droid minę. Niby proste, oczywiste, ale e, <laughs> no mi akurat trochę to zajęło, e, żeby się zorientować, co tutaj w ogóle mam zrobić i jak. Rzucamy droid minę, wybucha, drzwi się otwierają, rozwalają właściwie i mamy styma. W moim przypadku jest to jedenasty stym, także myślę, że warto mieć jak najwięcej stymów w grze. Dobra, tyle. Krótko na temat. Słyszymy się w kolejnych odcinkach.